Przez tysiące lat uczono nas jednej rzeczy. Aby wyhodować jedzenie, trzeba cierpieć, trzeba kopać, przekopywać ziemię, odwracać ją w kółko, aż bolą plecy i ręce. Symbolem ogrodnika stała się łopata, ciężka, metalowa, nieodłączna. Ale co, jeśli ta łopata wcale nie jest narzędziem sukcesu? Co, jeśli jest największym wrogiem plonów? Współczesne ogrodnictwo wpoiło nam przekonanie, że ziemia musi być odsłonięta, spulchniona i kontrolowana. Im więcej pracy, tym lepsze rezultaty, tak nam mówiono. A jednak natura działa dokładnie odwrotnie. W lesie nikt nie kopie, nikt nie orze, nikt nie odsłania gleby. A mimo to wszystko rośnie bujnie, zdrowo i bez wysiłku. Istniał czas, gdy ziemniaki nie były sadzone w głębokich rowach ani w równych rzędach. Była metoda tak prosta, że dziś wydaje się niemal niemożliwa. Metoda, która dawała kilkukrotnie większe plony, wymagała minimalnej pracy i niemal całkowicie eliminowała kopanie. Zniknęła nie dlatego, że nie działała, lecz dlatego, że działała zbyt dobrze poza systemem przemysłowym. W tej historii cofniemy się do zapomnianej wiedzy, która może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na uprawę ziemniaków. Bez wysiłku, bez bólu pleców, w zgodzie z naturą. Na początku dwudziestego wieku, zanim rolnictwo zostało całkowicie podporządkowane maszynom i chemii, wielu drobnych rolników stosowało metody, które dziś uznalibyśmy za rewolucyjne. Nie znajdziesz ich w nowoczesnych podręcznikach. Nie były promowane przez przemysł, a jednak działały zadziwiająco skutecznie. Rolnicy ci zauważyli coś, co umknęło późniejszym pokoleniom. Ziemniaki nie potrzebują ciężkiej, przekopanej gleby, aby dobrze plonować. Wręcz przeciwnie, w takich warunkach marnują ogromną ilość energii, tylko po to, by przetrwać. Stosując prostą technikę bez kopania, potrafili uzyskać nawet dwa trzy razy więcej bulw z tej samej powierzchni. Co ważne, metoda ta nie wymagała nawozów sztucznych ani oprysków. Gleba pozostawała żywa, wilgotna i chłodna, a rośliny rosły silne i odporne. Pracy było mniej, a zbiory były większe i zdrowsze. Dlaczego więc ta wiedza zniknęła? Ponieważ nie pasowała do modelu rolnictwa przemysłowego. Nie dało się jej łatwo zmechanizować, sprzedać ani kontrolować. Z czasem została wyparta przez orkę, nawozy i paliwo. A wraz z nią zniknęła prostota, która dawała obfitość. W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, gdy większość ogrodników była już całkowicie uzależniona od glebogryzarek, nawozów i nieustannej pracy fizycznej, pewna starsza kobieta żyła zupełnie inaczej. Nazywała się Ruth Stout. Miała ponad osiemdziesiąt lat i ogród, który przeczył wszystkiemu, czego uczono o uprawie ziemniaków. Podczas gdy jej sąsiedzi godzinami przekopywali grządki i walczyli z chwastami, Ruth siedziała spokojnie na werandzie. Nie dlatego, że była obojętna, lecz dlatego, że pozwoliła naturze wykonać całą pracę za nią. Gdy nadszedł czas zbiorów, nie sięgnęła po łopatę. Po prostu odsunęła grubą warstwę siana i zebrała ziemniaki leżące na powierzchni gleby. Czyste, duże i nienaruszone.
Ruth Stout nie uważała się za rewolucjonistkę. Powtarzała, że nie jest leniwa, lecz efektywna. Zrozumiała, że ingerowanie w glebę częściej szkodzi niż pomaga. Jej metoda była rozwinięciem zapomnianej wiedzy sprzed dekad, dostosowanej do codziennego ogrodu. Dzięki niej świat ponownie usłyszał o uprawie bez kopania, nie jako modzie, lecz jako powrocie do biologicznego, zdrowego rozsądku. Aby zrozumieć, dlaczego ta metoda działa, musimy na chwilę opuścić ogród i wejść do starego, naturalnego lasu. Zatrzymaj się i spójrz pod nogi. Czy widzisz nagą, odsłoniętą ziemię? Czy gleba jest sucha, zbita i wypalona słońcem? Oczywiście, że nie. Podłoże leśne jest zawsze przykryte. Warstwy liści, gałązek, kory i rozkładającej się materii organicznej tworzą miękką, sprężystą kołdrę. Ta kołdra chroni glebę przed wysychaniem, skrajnymi temperaturami i erozją. Co ważniejsze, pod nią tętni życie. Gleba jest wilgotna, chłodna i pełna mikroorganizmów. Natura nigdy nie odsłania swojej skórzałej skóry. Odsłonięta gleba to gleba zraniona. A jednak w nowoczesnym ogrodnictwie pierwszym krokiem jest zdjęcie tej ochronnej warstwy. Orzemy, przekopujemy i rozdrabniamy ziemię, wierząc, że w ten sposób jej pomagamy. Las pokazuje coś zupełnie innego. Rośliny rozwijają się najlepiej tam, gdzie gleba jest stabilna i chroniona, a materia organiczna rozkłada się powoli, karmiąc cały ekosystem. To właśnie ten naturalny model stał się inspiracją dla zapomnianej metody uprawy ziemniaków. Zamiast walczyć z naturą, metoda ta naśladuje ją krok po kroku i właśnie dlatego przynosi tak niezwykłe rezultaty. Bez wysiłku, bez kopania i bez niszczenia tego, co najcenniejsze – żywej gleby. Pod powierzchnią gleby istnieje niewidzialny świat, o którym rzadko się mówi. To złożona sieć grzybów, bakterii i mikroorganizmów, które współpracują ze sobą, tworząc żywy ekosystem. Jednym z jego kluczowych elementów jest grzybnia. Delikatne nici grzybów, które działają jak internet gleby. Przenoszą wodę, wymieniają składniki odżywcze i łączą rośliny w jeden system. Kiedy przekopujemy ziemię, ta sieć zostaje brutalnie rozerwana. Glebogryzarka czy pług nie napowietrzają gleby, one ją demolują. Do gleby wpada nagły nadmiar tlenu, co uruchamia proces gwałtownego utleniania węgla organicznego. To tak, jakby spalić paliwo zgromadzone przez lata w ciągu kilku sezonów. W efekcie gleba szybko traci swoją strukturę. Staje się szara, zbita i martwa. Znika zdolność zatrzymywania wody, a rośliny zaczynają zależeć od nawozów sztucznych. To błędne koło, które wymaga coraz więcej pracy i coraz większych nakładów. Ziemniaki sadzone w takiej glebie muszą walczyć z fizyką. Twarda ziemia ogranicza ich wzrost, a roślina zużywa energię na rozpychanie podłoża zamiast na tworzenie bulw.
Zapomniana metoda zauważyła ten problem ponad sto lat temu i zamiast niszczyć glebę, postanowiła ją chronić. To właśnie ochrona życia w glebie jest fundamentem prawdziwie obfitych plonów. Jednym z największych błędów w tradycyjnej uprawie ziemniaków jest niezrozumienie, czym naprawdę jest ziemniak. Większość ludzi uważa go za korzeń. W rzeczywistości ziemniak jest zmodyfikowaną łodygą, tak zwaną bulwą pędową. To drobna różnica w słowach, ale ogromna w praktyce ogrodniczej. Korzenie są stworzone do przebijania się przez glebę. Bulwy nie. Ziemniaki naturalnie tworzą się na rozłogach, które najlepiej rozwijają się w środowisku luźnym, wilgotnym, chłodnym i bogatym w tlen. To dokładnie takie warunki, jakie panują na dnie lasu pod warstwą liści, a nie w zbitej, przekopanej ziemi. Gdy sadzimy ziemniaki głęboko w ciężkiej glebie, zmuszamy roślinę do walki od pierwszych dni życia. Musi zużywać energię, aby przebić się ku światłu, zamiast inwestować ją w rozwój bulw. Każdy centymetr twardej ziemi to strata potencjalnego plonu. Zapomniana metoda całkowicie odwraca to podejście. Zamiast chować ziemniaki głęboko, kładzie je na powierzchni i daje im dokładnie to, czego potrzebują: ciemność, wilgoć i dostęp powietrza. To prosta zmiana perspektywy, która prowadzi do radykalnie innych rezultatów. Zrozumienie biologii ziemniaka to moment przełomowy. Wtedy cała metoda zaczyna mieć sens. A sednem zapomnianej metody uprawy ziemniaków jest jedna prosta, ale potężna zasada. Warstwowanie zamiast zakopywania. Zamiast wciskać bulwy w ciężką glebę, tworzymy dla nich środowisko podobne do naturalnego dna lasu, miękkie, ciemne i pełne powietrza. W tej metodzie ziemniaki układa się bezpośrednio na powierzchni gruntu. Nie ma kopania dołków, rowków ani przekopywania. Następnie przykrywa się je grubą warstwą materiału organicznego, siana, słomy, suchych liści lub skoszonej i wysuszonej trawy. Ta warstwa działa jak żywa osłona. Po pierwsze, izoluje glebę przed upałem. Gdy temperatura powietrza latem przekracza trzydzieści stopni, gleba pod warstwą ściółki pozostaje chłodna. To kluczowe, ponieważ ziemniaki przestają tworzyć bulwy, gdy gleba nagrzewa się zbyt mocno. Warstwy oszukują roślinę, wydłużając okres wzrostu. Po drugie, materiał organiczny jest porowaty. Rozłogi ziemniaka mogą swobodnie oddychać i rozrastać się we wszystkich kierunkach. Zamiast jednej ciasnej warstwy bulw pod ziemią, roślina zaczyna produkować ziemniaki pionowo, jeden poziom nad drugim. Po trzecie, ściółka zatrzymuje wilgoć. Deszcz wnika powoli i równomiernie, a parowanie jest minimalne. Dzięki temu podlewanie staje się zbędne lub bardzo rzadkie. W efekcie ogród przestaje być polem bitwy. Ziemniaki nie walczą z glebą, pracują z nią.
To właśnie w tym momencie metoda zmienia zwykłą grządkę w fabrykę plonów, gdzie natura wykonuje większość pracy za ogrodnika. Wiele osób słyszy o tej metodzie, próbuje jej raz i twierdzi, że nie działa. Problem nie leży jednak w samej metodzie, lecz w pominięciu kluczowych szczegółów. Aby odnieść sukces, trzeba trzymać się kilku prostych zasad. Krok pierwszy. Przygotowanie miejsca. Nie przekopuj gleby. Jeśli na powierzchni rośnie trawa lub chwasty, po prostu je skosz lub przydepcz. Korzenie pozostaw w ziemi, rozłożą się i staną się pożywieniem dla dżdżownic oraz mikroorganizmów. To one wykonają pracę spulchniania gleby za ciebie. Krok drugi. Układanie ziemniaków. Bulwy sadzeniaków połóż bezpośrednio na powierzchni ziemi. Zachowaj odstęp około trzydziestu centymetrów między nimi. Nie kroj ziemniaków, całe bulwy są w tej metodzie mniej podatne na gnicie i choroby. Krok trzeci. Przykrycie. Najczęstszy punkt porażki. Ziemniaki muszą zostać przykryte grubą warstwą materiału organicznego. Minimum to dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów luźnej ściółki. Jeśli widzisz ziemniaka, oznacza to, że widzi go także słońce. Światło powoduje zazielenienie bulw i powstawanie toksycznej solaniny. Ma być ciemno, głęboko i miękko. Możesz użyć siana, słomy, suchych liści lub dobrze wysuszonej trawy. Materiał musi być przewiewny, nie zbity. Krok czwarty. Nie przeszkadzaj. To najtrudniejsza część dla współczesnego ogrodnika. Nie obsypuj, nie piel, nie poprawiaj. Gruba warstwa ściółki blokuje światło, więc chwasty nie mają szans. Wilgoć zostaje zatrzymana w glebie, dlatego podlewanie jest rzadko potrzebne. Ta metoda wymaga jednego – zaufania biologii. Gdy przestaniesz ingerować, natura zrobi resztę. Moment zbiorów jest tam, gdzie różnica między tradycyjną metodą a uprawą bez kopania staje się najbardziej widoczna. Gdy rośliny ziemniaka naturalnie zamierają i ich łodygi zaczynają żółknąć, nie sięgaj po łopatę. Nie będzie potrzebna. W tej metodzie nie kopiesz ziemi, nie ryzykujesz przecięcia bulw i nie przeciążasz kręgosłupa. Wystarczy uklęknąć przy grządce i delikatnie odsunąć warstwę ściółki. Ziemniaki leżą tuż pod nią lub bezpośrednio na powierzchni gleby, czyste, suche i nienaruszone. Zamiast przypadkowych strat i połamanych bulw, masz pełną kontrolę nad zbiorami. Każdy ziemniak jest widoczny, łatwy do podniesienia i gotowy do przechowywania. To jak zbieranie owoców, a nie walka z ziemią. Dla wielu ogrodników ten moment jest przełomowy. Po raz pierwszy zbiory nie kojarzą się z bólem pleców i frustracją, lecz z prostą przyjemnością i poczuciem obfitości. Właśnie wtedy staje się jasne, że łopata naprawdę była zbędna. Jest jeden problem, z którym dawni ogrodnicy, w tym Ruth Stout, nie musieli się mierzyć. Problem typowo współczesny, niewidoczny gołym okiem, a potrafiący zniszczyć cały ogród na kilka lat.
Chodzi o pozostałości herbicydów w sianie i słomie. Dziś wiele pastwisk opryskuje się środkami zwalczającymi chwasty szerokolistne. Jedną z najbardziej problematycznych grup są herbicydy z rodziny aminopyralidów. Zostały zaprojektowane tak, aby były trwałe. Trawa jest opryskiwana, zjadana przez bydło lub koszona na siano, a chemikalia nie znikają. Przechodzą przez układ pokarmowy zwierząt, pozostają w oborniku i w suchym sianie nawet przez kilka lat. Jeśli użyjesz takiego zatrutego siana jako ściółki, ziemniaki wykiełkują, ale wkrótce liście zaczną się skręcać, deformować i zamierać. Wygląda to jak choroba wirusowa, lecz w rzeczywistości jest to zatrucie chemiczne gleby. Dlatego przed użyciem siana lub słomy trzeba być detektywem. Zapytaj rolnika, czy pole było opryskiwane. Jeśli nie ma pewności, wykonaj prosty test biologiczny. Namocz siano w wodzie i podlej nią nasiona fasoli. Fasola jest bardzo wrażliwa. Jeśli rośnie prosto, materiał jest bezpieczny. Jeśli się skręca, nie używaj go w ogrodzie. Ta ostrożność to jedyna nowoczesna modyfikacja zapomnianej metody. Zapomniana metoda uprawy ziemniaków to coś więcej niż ogrodnicza ciekawostka. To powrót do biologicznego rozsądku, który przez dekady został zagłuszony przez hałas maszyn, chemii i pośpiechu. Nie polega ona na rezygnacji z kontroli, lecz na oddaniu jej procesom, które od milionów lat działają bezbłędnie. Gdy przestajesz przekopywać glebę, zaczynasz ją chronić. Gdy przykrywasz ziemię warstwą organiczną, pozwalasz życiu rozwijać się tam, gdzie wcześniej było niszczone. W zamian otrzymujesz obfite plony, zdrowszą glebę i ogród, który z każdym sezonem staje się coraz lepszy, zamiast coraz bardziej wyjałowiony. Ta metoda nie wymaga wiary, lecz doświadczenia. Wystarczy spróbować jednej grządki, jednego sezonu. Porównać efekty z tradycyjnym kopaniem. Niech twoje plecy, czas i plony zdecydują, która droga ma sens. Bo czasem największy postęp polega na tym, by przestać robić za dużo i pozwolić naturze wykonać swoją pracę.